Witajcie. Kontynuujemy naszą podróż w głąb y, historycznych tekstów teologicznych.
Witajcie.
Dziś przed nami szósty numer Teraźniejszej Prawdy, to wydanie z września tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku.
Tak, to polska wersja, ale treść jest ta sama, co w angielskim oryginale.
I znów zanurzamy się w ten świat debat teologicznych z początku dwudziestego wieku.
Dokładnie. W nurt myśli inspirowanej naukami pastorów Russella i yy, Johnsona. Ten numer no, kontynuuje wątki, które już poruszaliśmy.
Zgadza się, chcemy dziś zrozumieć, jak ta publikacja sto lat temu widziała Boży plan, a szczególnie jak różnicowała te grupy świętych.
Mhm.
Będą kluczowe pojęcia. Święci starożytni, nowoczesni, czyli młodociani, no i to słynne przypisane usprawiedliwienie.
Tak, to fundamentalna koncepcja dla nich.
Chcemy po prostu uchwycić logikę tego historycznego systemu myślenia.
Dokładnie. I pamiętajmy, że to źródło miało wyjaśniać różne, powiedzmy, zawiłości doktrynalne.
Odpowiadać na pytania wiernych z tamtych czasów.
Tak, więc patrzymy na konkretną argumentację, na ich punkt widzenia z tamtego okresu, próbujemy to zrozumieć.
W porządku, to może rozpakujmy to. Tekst od razu wprowadza takie fundamentalne rozróżnienie. Święci starożytni i nowocześni.
Tak.
Kto według autorów kryje się pod tymi nazwami?
No więc starożytni święci, czasem nazywane też z angielska Ancient Worthies, to postacie uznane za wierne Bogu, które żyły no, przed rozpoczęciem wieku Ewangelii.
Tak, pamiętam ten termin. Czyli Stary Testament. Abraham, Mojżesz.
Właśnie. Abraham, Sara, Mojżesz, prorocy, Dawid, wielkie postacie, bohaterowie wiary z tamtych czasów.
Jasne. A kim w takim razie są ci nowocześni święci? Tekst nazywa ich też młodocianymi świętymi.
Tak, zamiennie. To według tej teologii osoby powołane do służby Bożej, ale później, co to znaczy konkretnie?
Później. Znaczy źródło wiąże ich pojawienie się z okresem po symbolicznym zamknięciu wysokiego powołania.
Tego głównego powołania do klasy niebiańskiej.
Dokładnie. A to datują na rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty pierwszy. Więc młodociani święci to grupa, która pojawia się jakby w drugiej kolejności.
Co ciekawe, autorzy od razu stawiają sprawę jasno. Mówią, że ich interpretacja różni się od innych.
Tak, wchodzą w polemikę.
Polemizują z jakimś artykułem ze Strażnicy, tak, zarzucają mu odejście od poglądów pastora Russella.
Właśnie, odwołują się do jego wcześniejszych pism, które uważają za te, no, oryginalne, autentyczne.
Czyli Ten podział na starożytnych i nowoczesnych to nie tylko chronologia.
Oj nie, zdecydowanie nie. Według tego źródła to jest kluczowe dla zrozumienia całego boskiego planu wieków. Czyli chodzi o różne role, różne nagrody.
Tak, o odmienne role, inne nagrody, a nawet powiedzmy trochę inną relację z Bogiem.
A jakie warunki musieli spełnić ci starożytni święci, żeby zasłużyć na to miano w oczach Boga?
Tekst wymienia trzy główne rzeczy. Po pierwsze, wiara. Wiara, która prowadziła do ich usprawiedliwienia.
Mhm.
Po drugie, osobiste poświęcenie się Bogu, Jego woli.
A po trzecie?
Wierność. Musieli udowodnić wierność w próbach, w trudnych doświadczeniach.
Jasne. A jak na tym tle wyglądają ci nowoczesni, młodociani święci? Czy dla nich wymagania były inne?
Tu argumentacja jest taka, że zasadniczo oni muszą spełniać podobne kryteria.
Czyli też wiara, poświęcenie, wierność.
Tak, też. Kluczowa różnica tkwi w, jakby w kontekście, w historycznym i teologicznym momencie ich powołania.
Działają w innym okresie, po tym zamknięciu głównego powołania niebiańskiego.
Dokładnie. Jak to obrazowo ujęto w tekście, działają w czasie, gdy korony, czyli te miejsca w niebiańskiej klasie, zostały już rozdysponowane.
Czyli, i to jest chyba ważne, bo źródło to podkreśla, nie mówimy tu o jakichś sympatykach tylko.
Nie, nie, absolutnie nie.
Mówimy o osobach, które się poświęciły Bogu i starają się wiernie służyć, mimo że ich nadzieja jest inna niż Kościoła.
Otóż to. I tekst bardzo mocno sprzeciwia się interpretacji, którą przypisuje temu artykułowi ze Strażnicy.
Co tam ta interpretacja miała mówić?
Że rzekomo używano pewnych wersetów, na przykład z Sofoniasza czy Zachariasza, żeby argumentować przeciwko istnieniu tej klasy młodocianych świętych.
A teraźniejsza prawda uważała to za błąd.
Tak, za błędne użycie pism bronili tej koncepcji młodocianych świętych jako odrębnej grupy.
Jest tam też chyba wzmianka o jakimś liście ojca do syna, który miał sugerować, że dzieci poświęconych rodziców stają się starożytnymi świętymi.
Tak jest. Ale traktują to jako, no, wcześniejsze nieporozumienie.
Aha.
Autorzy twierdzą, że sam pastor Russell miał to później skorygować, wyjaśnić, że publikacja tego listu była pomyłką.
To pokazuje, że te nauki ewoluowały, były precyzowane wewnątrz tej społeczności.
Zdecydowanie. Były dyskusje, były różne interpretacje.
No dobrze, mamy więc ten podział na grupy, ale jak to się wszystko spinało? Jak Bóg mógł, no wiesz, postępować z tak różnymi grupami? W różnych czasach, z różnymi nadziejami.
No właśnie.
I tu dochodzimy do tego kluczowego pojęcia usprawiedliwienia.
Dokładnie.
To jest ten, powiedzmy, teologiczny mechanizm, który według teraźniejszej prawdy pozwala zrozumieć, jak Bóg mógł mieć relacje i uznawać za świętych,
Zarówno tych sprzed Chrystusa, jak i tych późniejszych młodocianych.
tak, starożytnych i młodocianych. Kluczem jest rozróżnienie na dwa typy usprawiedliwienia.
Pierwszy typ, na który kładą ogromny nacisk, to przypisane usprawiedliwienie, imputed justification, jak to rozumieli.
No, opierali się mocno na czwartym rozdziale listu do Rzymian, na przykładzie Abrahama.
Tak.
Wyjaśniali to jako usprawiedliwienie oparte wyłącznie na wierze danej osoby. Bóg na podstawie tej wiary jakby zalicza, przypisuje sprawiedliwość wierzącemu.
Mimo że ten człowiek nadal podlega wyrokowi śmierci po Adamie.
Tak. I co ważne, to usprawiedliwienie nie wynika jeszcze z pełnego prawnego zastosowania zasługi ofiary Chrystusa do tej osoby.
Czyli to jest rodzaj takiego uznania przez Boga, jakaś forma przyjaźni, łaski, dana na podstawie wiary, jak u Abrahama czy Dawida, jeszcze przed ofiarą Chrystusa.
Właśnie tak to przedstawia źródło. I to jest fundamentalny kontrast z drugim typem.
Czyli ożywionym usprawiedliwieniem, vitalized justification.
Tak, ten drugi typ według nich jest ściśle powiązany z Kościołem, z malutkim statkiem powołanym do dziedzictwa niebiańskiego.
A na czym polega ta główna różnica między nimi?
Ożywione usprawiedliwienie, jak wyjaśnia tekst, wiąże się już z faktycznym prawnym zastosowaniem zasługi okupu Chrystusa.
Czyli kiedy ktoś się poświęca.
Tak, kiedy wierzący dokonuje poświęcenia, Bóg je przyjmuje na mocy okupu i spłaza go Duchem Świętym. To prowadzi do stania się, w ich terminologii, nowym stworzeniem.
Istotą duchową z nadzieją niebiańską.
Dokładnie, jest to usprawiedliwienie do życia. Takie, które znosi wyrok Adamowy.
Pamiętam, że używali też analogii z przybytku, żeby to zilustrować.
Tak, wracają do niej i tutaj. Symbolika tej podwójnej zasłony z koziej sierści.
Jak to szło?
Jej zewnętrzna strona, widoczna z dziedzińca, który symbolizuje stan usprawiedliwienia z wiary, czyli przypisane usprawiedliwienie,
Aha.
ona reprezentuje tę pierwszą formę, a wewnętrzna strona tej zasłony widoczna dopiero ze świątnicy symbolu stanu spłodzenia z ducha.
Ta wyobraża...
Ożywione usprawiedliwienie.
Właśnie.
Dostępne dla nowych stworzeń.
Rozumiem. Wróćmy na chwilę do tej polemiki ze Strażnicą. Co było głównym zarzutem teraźniejszej prawdy wobec tamtych poglądów, które przypisywali Rutherfordowi?
Główny problem według autorów teraźniejszej prawdy polegał na tym, że tamten artykuł miał zaprzeczać temu, że przypisane usprawiedliwienie, to oparte na samej wierze, nadal działało w tamtym czasie, w wieku Ewangelii i w okresie Epifanii.
Czemu zaprzeczać? Czyli twierdzono, że zostało tylko to ożywione dla Kościoła?
Tak, tak to przedstawiali autorzy teraźniejszej prawdy.
Że rzekomo tak twierdzono.
A dla nich to było nie do przyjęcia.
Absolutnie. Dla nich koncepcja ciągłego działania przypisanego usprawiedliwienia była fundamentem.
Dlaczego?
Bo uważali, że to właśnie ono pozwalało Bogu postępować ze starożytnymi świętymi przed ofiarą Chrystusa.
Okej.
I co równie ważne, wierzyli, że to samo przypisane usprawiedliwienie jest podstawą, na której Bóg mógł powołać i prowadzić młodocianych świętych, po tym symbolicznym zamknięciu powołania niebiańskiego.
Czyli bez tego przypisanego usprawiedliwienia te grupy byłyby jakby poza nawiasem, poza Bożym uznaniem?
No, tak to widzieli. Ono działało jak taki pomost. Umożliwiało Bogu relację opartą na łasce, na przyjaźni z wiernymi, którzy albo żyli przed pełnym zastosowaniem okupu, albo nie byli już powołani do tej niebiańskiej nadziei.
To jest rzeczywiście bardzo precyzyjna konstrukcja teologiczna.
Niezwykle. Tekst podkreśla te kluczowe różnice, na przykład, że przypisane usprawiedliwienie nie znosi jeszcze wyroku Adamowego, a ożywione go znosi.
Jedno oparte na przeczytaniu wiary, drugie na przeczytaniu zasługi Chrystusa.
Tak, i to prowadzi do innej relacji z Bogiem. Status przyjaciela Boga kontra status Syna Bożego, członka nowego stworzenia.
Te wszystkie rozróżnienia musiały rodzić mnóstwo pytań praktycznych, zwłaszcza odnośnie tych młodocianych świętych.
Oczywiście.
I faktycznie źródło ma całą sekcję pytań i odpowiedzi na ich temat. Może zamiast przechodzić przez każde pytanie osobno, spróbujmy uchwycić, jak te odpowiedzi określają ich status i rolę w świetle tych dwóch rodzajów usprawiedliwienia.
Dobry pomysł.
Na przykład, jak określano ich przynależność do wspólnoty wierzących?
Byli w domownikach wiary. Tekst mówi, że tak, należą do domowników wiary, ale w tym samym sensie, co wierzący Starego Testamentu.
Czyli na mocy wiary Abrahama, jak w liście do Galatów.
Właśnie tak. Ale, co ważne, podkreślają, że nie należą do domowników nowego stworzenia, tych spłodzonych z ducha.
Aha.
Ich przypisane usprawiedliwienie utrzymuje ich w tej szerszej wspólnocie wiary. I to ich odróżnia od tych, co mieli próbne usprawiedliwienie, ale się nie poświęcili. Tacy, według źródła, w Epifanii tracili status domowników wiary.
A co z ich relacją do Chrystusa jako orędownika? Potrzebowali go w tej roli tak samo jak Kościół?
Tu odpowiedź źródła jest nie.
Nie. Dlaczego?
Wyjaśniają, że rola orędownika z pierwszego listu Jana dotyczy specyficznie Kościoła. Tych w stanie ożywionego usprawiedliwienia dążących do niebiańskiej doskonałości.
On jedna ich z boską sprawiedliwością, gdy upadną?
Tak. A młodociani święci, podobnie jak starożytni, są w stanie przypisanego usprawiedliwienia. Technicznie wciąż pod wyrokiem Adamowym aż do restytucji.
Czyli nie stają przed boską sprawiedliwością w ten sam sposób.
Nie.
Stoją raczej przed Bożą łaską, miłosierdziem. Są usprawiedliwieni do przyjaźni. Bóg postępuje z nimi przez opatrzoniczową opiekę Chrystusa, ale nie w roli orędownika w tym sensie.
To pokazuje takie subtelne, ale istotne różnice w ich pozycji. A jak to się przekładało na praktyki? Na przykład wieczerza pamiątkowa. Mogli uczestniczyć?
Mogli, tak, mogli, ale z innym zrozumieniem niż Kościół.
Czyli jak?
Uczestnicząc, mieli symbolizować śmierć Chrystusa jako baranka Bożego i swoją wiarę, która próbnie przyswaja im usprawiedliwienie.
Ale nie współudział w jego śmierci.
Dokładnie. Ich udział nie symbolizował współudziału w śmierci ofiarnej razem z Chrystusem. To miało być zarezerwowane dla Kościoła dążącego do nieba.
Przywołują tam chyba analogię do Paschy, że wszyscy Izraelici uczestniczyli, nie tylko pierworodni.
Tak. Rozumiem.
A chrzest? Czy młodociani święci powinni być chrzczeni?
Też tak? Uzasadniali to znowu analogią do starożytnych świętych, jak domownicy Abrahama praktykowali obrzezanie jako znak przymierza.
Mhm, tak. Młodociani święci mieli przyjmować chrzest w wodzie jako symbol poświęcenia.
Tak. Ale znów z zastrzeżeniem, że ich chrzest nie symbolizuje śmierci z Chrystusem, jak u Kościoła, symbolizuje tylko poświęcenie się na służbę Bogu w ramach tej ziemskiej nadziei.
Jakim? Sugerowali nawet inną formułę chrztu.
Tak, trochę inną, pomijającą zwrot w Chrystusa, żeby to podkreślić.
Ciekawe. A na czym według tego źródła oni mieli się koncentrować? Na swoich uczuciach, dążeniach? Jaka była ich nadzieja?
Ich nadzieja była ziemska, podobna do nadziei starożytnych świętych. Mieli skupiać się na wierze, nadziei, miłości, posłuszeństwu Bogu i Jezusowi.
W ramach ziemskich obietnic przymierza Abrahamowego.
Tak, mieli miłować i służyć Kościołowi, nazywanemu tu posłańcem, ale też innym wiernym i ludzkości. Badać Słowo Boże, zwłaszcza obietnice dotyczące ich ziemskiej przyszłości.
Czyli oczekiwać królestwa na ziemi, stanowisk książąt, ludzkiej doskonałości.
Tak, udział w pracy tysiąclecia. Jednocześnie mieli unikać miłości do świata, do grzechu i co ważne, nie powinni skupiać się na obietnicach niebiańskich, danych Kościołu czy wielkiemu gronu.
Wróćmy jeszcze na moment do samego przypisanego usprawiedliwienia. Źródło poświęca mu dodatkową uwagę, jakby chciało tę koncepcję, no, ugruntować.
Tak, wracają do tego.
Jakie argumenty biblijne przywoływali, żeby poprzeć tezę, że ten rodzaj usprawiedliwienia działał i nadal działał w wieku Ewangelii?
Hmm. Znów kluczowy jest ten czwarty rozdział listu do Rzymian i Abraham.
Ale interpretowali też inne fragmenty.
Na przykład?
Na przykład z ósmego rozdziału Rzymian, wersety dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Argumentowali, że skoro usprawiedliwienie jest tam wymienione przed powołaniem, to musi chodzić o to przypisane, dostępne jeszcze przed poświęceniem.
Ciekawe.
Przywoływali też pierwszy list do Koryntian. Na przykład ten fragment o uświęceniu niewierzącego małżonka i dzieci przez wierzącego.
Pierwszy Koryntian siedem czternaście.
Tak. Interpretowali to jako dowód na działanie usprawiedliwienia, które nie wymaga osobistego poświęcenia tych osób, tylko jest im jakby przypisywane ze względu na wiarę kogoś z rodziny.
I cały czas w tle ta polemika z rzekomym poglądem Rutherforda, który miał negować działanie przypisanego usprawiedliwienia w tamtym czasie.
Tak, autorzy Teraźniejszej Prawdy bardzo konsekwentnie bronili tej koncepcji. Uważali ją za absolutnie niezbędną do zrozumienia Bożego postępowania.
Dodają też chyba uwagę o Żydach.
Tak, ważną uwagę, że samo oczekiwanie na Mesjasza bez wiary w Jezusa jako tego Mesjasza i bez pokuty nie wystarczało według nich nawet do uzyskania przypisanego usprawiedliwienia.
Pod koniec numeru jest jeszcze ta krótka sekcja informacyjna. Wiadomości dla ogólnego zainteresowania.
A tak, te wiadomości.
Co tam znajdujemy? Czy to coś wnosi do naszego obrazu?
To głównie takie informacje praktyczne, ale one dobrze oddają ducha czasu i życie tej społeczności.
Co na przykład?
No, na przykład ogłoszenie o planowanych na koniec września tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego wspólnych polsko-angielskich konwencji w Chicago.
Licznymi stała żywa, aktywna społeczność.
Zdecydowanie.
Organizowali spotkania, rozpowszechniali publikacje, starali się budować wspólnotę, nawet międzynarodową.
Tak, te krótkie notatki dobrze osadzają te rozważania teologiczne w konkretnym kontekście historycznym, społecznym. Pokazują dynamikę tej grupy, jej działania, jej dążenie do realizacji misji w tamtym okresie Epifanii.
Zatem podsumowując tę naszą analizę szóstego numeru Teraźniejszej Prawdy, mamy tu naprawdę rozbudowany, precyzyjny system teologiczny.
Tak, bardzo szczegółowy.
System, który dzieli wiernych na jasno zdefiniowane klasy. Starożytni święci, Kościół, wielkie grono, młodociani święci, każda grupa ma swoje powołanie, rolę, nagrodę.
A spoiwem tego wszystkiego, tym, co pozwala zrozumieć, jak Bóg może działać z różnymi grupami przez wieki, jest to fundamentalne rozróżnienie na dwa typy usprawiedliwienia.
Przypisane, oparte na wierze, dające przyjaźń z Bogiem.
I ożywione, związane z zasługą Chrystusa prowadzące do stania się nowym stworzeniem, I nadziei niebiańskiej.
I cała ta konstrukcja była dla nich kluczowa dla zrozumienia ich czasów, okresu Epifanii?
Dokładnie.
Widać też wyraźnie ten cel polemiczny tekstu, obronę nauk pastora Russella w obliczu no, pytań i wątpliwości, innych interpretacji wewnątrz ruchu.
Tak, które uważali za błędne.
Dla osób zainteresowanych historią ruchów religijnych, rozwojem myśli teologicznej, to jest naprawdę fascynujący przykład.
Zdecydowanie. Pokazuje, jak konkretna grupa religijna sto lat temu zmagała się ze zrozumieniem swojego miejsca w historii zbawienia.
Używając do tego bardzo złożonej interpretacji Biblii, typologii, jak ten przybytek.
Tak, i niezwykle precyzyjnych definicji teologicznych. To jest próba stworzenia takiego spójnego, wszechogarniającego systemu, który wyjaśnia Boże działanie.
I właśnie ta dążność do precyzji, do kategoryzacji jest uderzająca.
Hmm.
Rodzi to taką myśl na koniec, skoro mamy tu tak szczegółowe mapowanie losów duchowych zależne od czasu, wiary, poświęcenia, to jak badanie takich historycznych systemów może wpłynąć na nasze myślenie dzisiaj?
Ciekawe pytanie.
Czy to może być wyzwanie, czy może wzbogacenie dla współczesnych poglądów na wiarę, powołanie, relacje z Bogiem, nawet dla ludzi spoza tej tradycji?
No właśnie.
Czy taka, powiedzmy, drobiazgowa precyzja w definiowaniu duchowych kategorii bardziej pomaga w zrozumieniu sakrum, czy może czasem staje się przeszkodą
Hmm.
w osobistym, głębszym doświadczeniu?
To jest pytanie, które na pewno warto sobie zadać, patrząc na takie historyczne próby uchwycenia boskiego porządku. Myślę, że to dobra puenta na dziś.